Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Bookshop Simulator. Moi drodzy, kontynuujemy sobie i na sam początek sprzątamy świąteczne dekoracje. Tak jak mówiłam, we wszystkich... A, bo ja kotka adoptowałam, ja zapomniałam, o Jezu, dobrze, że nagrywam odcinek po odcinku, <laughs> bo tak to by tu nie wiadomo ile leżał bidulek. E, tak jak mówiłam Wam we wszystkich w sumie grach i tutaj, i w Waterpark, tam gdzie mamy świąteczne dekoracje, to chciałam, żeby one jeszcze przez styczeń z nami były, aczkolwiek ten odcinek jest na pierwszy luty, tak, chyba tak, e, więc pozbywamy się świątecznych dekoracji. Spakuj do pudełka, dobra, spakuj do pudełka i mimo wszystko ja bym je zostawiła, ja nie chcę tego wyrzucać. E, przypominam, że w poprzednim odcinku sobotnim e, tutaj mm, zrobiliśmy troszeczkę górę, upiększyliśmy, że tak powiem. Ja mam tylko tysiąc siedemset pieniążków. Nie mamy zrobionego zamówienia, jeżeli chodzi o książki, o batoniki, o, o wszystko, co tutaj można zamówić. E, także, no, spakuj do pudełka B. Może się okazać, że czegoś nam zabraknie. Okej, tutaj, gdzie ja to położyłam? Tutaj. Może mi się uda jedno na drugim postawić, fajnie by było. A potem trzeba będzie zrobić miejsce, jak jeszcze powiększymy o jedno. Na te wsz-, Jezu, nie, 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 na te wszystkie kartony z tych, słuchajcie, eventów. Kurczę, ale to... Czy ja to mogę wyrzucić? Tak, okej, dobra, to wyrzucę. Ba-, bałwany jeszcze, no tak, jeszcze bałwany. Bo chciałabym sobie pozostawiać to, co mogę zostawić i spakować do pudła. O, to jest nasz nowy kotełek, Tii, słodziaku. To sobie pochowamy do pudeł. Mm. Może, słuchajcie, kiedyś nam się przyda, za rok na przykład, może dadzą jakieś, jakieś inne dekoracje, o ile jeszcze będą w ogóle robić aktualizacje. Dobra, spakuj do pudełka i lecimy z bałwanem do góry, ale to już damy tu. No i jak powiększymy, bo w sumie już nie wiem, czy dokończyłam, to jak powiększymy tą ostatnią sekcję, to trzeba tam właśnie będzie zrobić... Gdzie ja idę? Co ja robię? Zrobić miejsce na te kartony z tymi mm, ozdobami eventowymi. Dobra, ja kładę karton. Idę po skaner, coś tam spróbuję za... A, jeszcze dywanik, dobra, jeszcze dywanik, też możemy sobie go spakować. No to spakujmy, dobra, będziemy mieć na pamiątkę. Was, moi drodzy, zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie, że możecie filmy podbijać, za co Wam z góry bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również moim wspierającym. Tutaj wszyscy wspierający się wyświetlają. Buziaczki dla Was, serducha, uściski. Pamiętajcie, że jako wspierający odcinki macie dodawane na kanał wcześniej. Dobra, czekaj.
A to już tutaj też mam dwa kartony. O kurczaczki pieczone. E, dobra, to tak, żeby niczego tu nie zasłonić. Dobra, e, tutaj. I chyba już wszystko, co świąteczne, prawda? Kotełki moje kochane, dla Was na jedzonko będzie, mam nadzieję, zawsze. Ale muszę e, coś dokupić. tysiąc siedemset, tysiąc siedemset, dobra, czekajcie, czekajcie, tutaj, tutaj. Będę zamawiać na razie tam, o, mamy pięć, tu zero, kurczę, po jednym na razie, tutaj nie, zero, zero, ojej, ojej, ojeju, trzy, to też by się przydało. Tutaj, o, dobra, tutaj jeszcze nie ma takiej tragedii, ale nie, bo to też są gry, dobra, tutaj, tutaj zamówię, tu jest zero, zero, no czekajcie, koszyk pełen zero. Ej, nie no, może nie będzie aż tak źle, co? zero, to dwa razy, tutaj pięć. Tu mamy dwa, to też zamówimy. dziewięć, sześć, siedem. Sz-, nie mogę. sześć, dziewięć, dziewięć. Dobra, siedemset pięćdziesiąt dwa. Okej, okej, okej. Mm. Dobra, zamówmy jeszcze to. Tu jeszcze raz zamówimy, tu jeszcze raz zamówimy. Czy gdzieś tutaj jeszcze było zero? No i dobra, i zostało nam siedemdziesiąt siedem, słuchajcie, e, dolarów. Też na pewno za chwilkę ten trzydziesty siódmy poziom wbijemy. E, no, książek używanych nie kupiłam, więc od razu otwieramy. No i na trzydziestym siódmym poziomie gracza będziemy mieć, co będziemy mieć? Nową licencję. Także mam nadzieję, że e, szybciutko przyjdą tutaj robić zakupy. W ogóle to jest bardzo duża powierzchnia. Tu by jeszcze można było wstawić mnóstwo mebli. Trzeba to będzie, słuchajcie, tak, wiecie, w miarę rozsądnie przemyśleć. Eee, kurczę, a jeszcze te ponczusie. Ponczusie, raz, dwa, dobra, weźmy pięć. Nie mam tyle pieniędzy, o nie, o nie. Okej. Dobra, dla pani kawka, no to proszę. Dla pani kawka, a ponczusie nam zaraz chyba pracownicy doniosą. Dobra, pani płaci gotóweczką, piętnaście reszty, dziękuję, do widzenia. Tutaj nikogo nie ma, ponczusie. A on tutaj dokłada, no to... A, ty też dokładasz, no zobaczcie, jacy wy jesteście robotni. Otwórz pudełko.
A czemu tak jakoś dziwnie się to poukładało tutaj? Nie wiem. Dobra, rzucimy i mamy tak, kawka i pączuś. Nalewamy kawkę. Światła nie zapaliłam. Sześć, dziękuję. Już, już, już do pani idę. Światełeczko poproszę. Dobra, no i zaraz wskoczy ten trzydziesty siódmy poziom. Wykupimy sobie licencję, wykupimy książeczki i będzie super. E, dobra, babeczka też tam chyba zabraknie dzisiaj. Znaczy też, nie też. Nie, nie zabrakło nam w poprzednim odcinku. Jeden. Dobra, mamy licencja nowa, super. To ja chcę od razu ją mieć. <laughs> Rachunki. A dobra, to się nam dopiero nabija za dzisiejszy dzień. E, I teraz tak. Wielkie kasyno. Po kolei jedźmy. Jedźmy po kolei. Wielkie kasyno. Ile mnie stać na jedną? <laughs> Na razie przynajmniej. Na razie. Czekajcie, ja to wezmę od razu. E, wezmę, dam miejsce na tą książkę na magazynie. E, tutaj, czy coś jest jeszcze? Tu by mogło być. Dobra. I teraz damy miejsce na półce, o ile jeszcze mam jakąś wolną. Mam. Tu. Dobra. Okej, rzuć i robimy szesnaście. Potwierdź. Dobra, i lecę. Lecę, lecę, lecę. Co tutaj jest? Tak, poczuć do kupienia i kawka. Proszę bardzo, nalewamy kawkę i mamy czternaście. Okej, no ciekawa jestem, jak nam dzisiaj pójdzie, jak będziemy stać na koniec dnia, a raczek na, raczek, <laughs> raczej na początek e, następnego, ile będziemy mieć pieniędzy. No, dzisiaj na pewno nie powiększymy e, góry. dziewięć pięćdziesiąt, okej, dobra, tutaj, tutaj. Mamy kartę dwadzieścia pięć. Przepraszam Was za mój y, głos, zatkany nos, ale mam tak zawalone zatoki. Też Wam właśnie mówiłam w poprzednim odcinku, że jak macie jakiś magiczny sposób na zatkane zatoki, to dajcie mi znać w komentarzu, bo się męczę z tymi zatokami ostatnio dość często. Dobra, złoty siedemdziesiąt, dziękuję. Chodźcie, czekajcie tutaj. Nie no, ja muszę dokupić, wiecie, ja muszę dokupić chyba te pączki jeszcze. Mm, kawiarnia. Tutaj ptysie. Dobra, daj, kup. Kup, mam nadzieję, że oni to tutaj ładnie doniosą, ale powinni, bo zawsze donosili. czternaście, okej, dziękuję bardzo pani. Ptyś i kawka z samego rana, rewelacja. Dobra, pociągnij dźwignię, pani tylko ptyśka. Proszę bardzo. A, bez kawki, no, no, no. Dobra, czaję, czaję. <laughs> dziewięć dolarów. Pani tylko kawkę. To daję kawkę i idę tam do kasy.
Yy, piąteczka dla mnie, dobra. I ojej, kotecki im się podobają jak zawsze. No już mamy, słuchajcie, cztery kotki tutaj. Nie spodziewałam się, że tyle będziemy mogli mieć. O, ładnie, ładnie i gry, i książki, pięknie. Pociągnij dźwignię. Tutaj mamy karta dwadzieścia pięć. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Tak się cieszę, że trafiłam na tą grę. Jest niesamowita. Muszę koniecznie nagrać o niej TikToka i Shortsa, bo jak wiecie albo nie wiecie, to już któryś taki TikTok i Shorts, y, wleciał, gdzie w taki króciutki sposób opowiadam Wam o grach, które mi się podobają i które mogę z, e, ręką na sercu polecić. Dobra, tutaj mamy tak, tutaj mamy tak, pięć, siedemdziesiąt, dziękuję i lecę robić kawkę. Kawka już zrobiona, proszę bardzo. Kasujemy, gotóweczka, pociągnij dźwignię. Dobra, tutaj mamy ponczuś, mamy kawkę, włączamy ekspres i sześć dolarów reszty, dziękuję bardzo. I tak samo ponczuś, kawunia, włączamy, odbieramy, klikamy. <laughs> No i tak to, słuchajcie, leci. I tak to tu leci w tej kawiarni naszej. Robimy kawunię kolejną. sześć reszty, dziękuję bardzo. O, tutaj tylko kaweczka, proszę bardzo, proszę serdecznie. I piętnaście reszty i lecę tutaj. Ojeju, co tu tak słabiutko? Y, siedemnaście, dziękuję bardzo. I książeczki, zakładeczki, siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt, proszę bardzo. Uuu, pięknie. Pięknie, sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Ej, warto byłoby chyba kupić te książki używane. Chodźcie. Jezu, no i jak ja mam zarobić, jak ja cały czas wydaję, ale to jest inwestycja. Inwestycja, moi drodzy. To nic nie idzie na marne. Chyba. <laughs> Co się okaże. E, czternaście, dziękuję bardzo. Do widzenia. Co tam, co tam? Ponczuś i kawunia. Proszę bardzo, proszę serdecznie. I pani płaci. Mamy dolar reszty i tutaj kawunia, proszę serdecznie. Y, piątka dla mnie, dziękuję. Kolejny klient, ponczuś, kawunia, włączam kolejną i mamy sześć reszty i lecę tu na kasę na chwilę, a potem pójdziemy zobaczyć, co nam wyskoczy z pudełek z książkami używanymi. Dobra, karta trzydzieści cztery pięćdziesiąt. No, skasuję ich tutaj o gry, książeczki, cukiereczki, dwieście jeden dziewięćdziesiąt, dobra. Okej, tu mamy trzy siedemdziesiąt reszty i lecę chociaż kartonik otworzyć. Pójdziemy do góry, już staram się pamiętać. Okej, może akurat coś się trafi.
Mhm, oczywiście. Dobra, idę kasować, bo no jest tych klientów tutaj trochę. Dolar reszty, dziękuję. Cyk, cyryk, cyk. Dolar reszty, dziękuję. Kartą y, automatycznie zróbmy. Tutaj, tutaj, automatycznie. Ok, dziękuję bardzo. No pięć tysięcy mamy. Powoli, powoli, słuchajcie, nadrobimy sobie to, te moje zakupy <laughs> z poprzedniego odcinka, gdzie wydałam prawie wszystko, co miałam na koncie, bo wiecie, i tu powiększenie wykupiłam, i mm, meble, które postawiłam do góry. Także no, trochę tego było. Troszeczkę poszalałam. Dobra, tu mamy kawkę, tu włączamy, gotóweczka sześć, dziękuję, do widzenia. Napiwki mamy siedemdziesiąt dwa. Dobra, kawunia, kartunia, piątelunia. <laughs> O, jak ja nie lubię takich zdrobnień, ale mnie to śmieszy, słuchajcie, trochę <laughs> takie zdrobnienia czasami. Dobra, pięć. A ja wiem, że czasami tak mówię sama, ale to właśnie tak dla, dla śmiechu. Dobra, tutaj mamy kaweczkę, kaweczkę, piąteczkę, bułeczkę. Dobra, kawka, proszę serdecznie. I mamy pięć reszty, super. Kawka kolejna. Ok, i mamy pięć, dziękuję. Chodźcie, chodźcie dziewczyny. Ponczusie, proszę. I kawa, dobra, i kasa sześć, dziękuję. Tu sobie już zrobimy kolejną i lecę, lecę, lecę. No i te książki jeszcze bym chciała używane zobaczyć. czterdzieści, tylko czekajcie, dam jej tutaj tą y, kawkę, jak już jest zrobiona. Dobra, piąteczka i uciekam po karton. Dobra, wezmę tutaj, otworzę. No, oczywiście, że teraz wypadło, jak stanęłam na dole. No, ale nic takiego ciekawego, ciekawego, ciekawego to nie ma. Same powtórki już dzień. O, jak sobie siedzą, super! Siedzi, nie siedzą. Dobra, czekajcie, czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze ich obsłużę. sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, dobra, kolejna pani. Proszę bardzo, pociągnij dźwignię, która to jest. Jeszcze osiemnastej tu nie ma w tej grze, no w szoku jestem. Ale fajnie, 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 że ten czas tutaj tak leci, bo naprawdę bardzo fajnie mi się gra i spędza tutaj czas. Dobra, mamy fioletową astrologię, proszę bardzo serdecznie. Właśnie tak o to mi chodziło, żeby oni sobie tutaj siedzieli. A tutaj trzeba będzie wyłożyć jeszcze też jakieś książki na ten stół, ale to nie teraz, bo jest po prostu kolejka wszędzie i do kawiarni, i do y, kasy. Także musimy to zrobić może, jak nie zapomnę, w kolejnym odcinku. Dobra, mamy gotówkę, szóstka. Y, tutaj też ponczuś.
Kawka, okej, i karta czternaście, dziękuję. Czy ja kliknęłam, żeby się robiła kawa? Kliknęłam. Okej, tutaj kawka, ekspres, kasa, czternaście, dziękuję. Tutaj ten sam zestaw. Kawka. Okej, i mamy sześć reszty, prawie stuwa napiwków. Pięknie, pięknie, coraz lepiej. dwa dziewięćdziesiąt, okej. Dycha, proszę bardzo, proszę serdecznie. Proszę, proszę. Ok, i karta siedemdziesiąt jeden trzydzieści. Idę tutaj, mamy ponczusia i mamy kawę. Dobra, ekspres i gotówka jeden. Następna, Boże, ile ich tutaj jest, naprawdę mnóstwo. czternaście, ok, kawkę robię. Ponczuś. No, dawaj. Kawunia, ok, i mamy czternaście kartą i lecę tu. Od kasy do kasy normalnie. Dobra, gotówę... Nie, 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 nie gotóweczka, karta. Dobry wieczór. No już zaraz będzie dwudziesta, ale i tak obsługujemy do ostatniego klienta. Pamiętajcie, nie, nie zostawiajcie, <laughs> nie wypraszajcie klientów, bo to zawsze kasa dla Was. Dobra, książeczki, batoniki i mamy dwa i dziesięć groszy. Super. Tu mamy sto dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt. Dobry wieczór, witam serdecznie. Złoty czterdzieści. Ścinka, oczywiście, że tak, jak w każdym odcinku. Dobrze, że jest jedna tylko taka mała ścineczka. E, trzy dolary, ok. I tutaj mamy siedemnaście dziewięćdziesiąt i lecę, lecę na kawiarenkę. Kawka, dobra, kawkę kolejną robimy i mamy pociągnij dźwignię, super. Tutaj tylko kawka. Kolejną wstawiamy i pociągnij dźwignię, ale ja gadam przez nos, masakra. E, kawka, dobra, wstawimy i czternaście. Dobra, tak, tak, kawka, kasa, gotówka, sześć, dobra. Kawka sama, kotecek, cześć! <laughs> Jak mruczy, Jeziu! O, jak słychać cudnie! Masakra! Właź sobie do kartonu. Koty lubią w kartonach siedzieć. Dziękuję. No, ej, może nawet do dziesięciu tysięcy my dzisiaj dobijemy. Kurczę, kurczę, fajnie by było. Dobra, kawka i płać. Mm, sześć reszty, okej. Ponczuś.
Kawka. Rób następną i mamy kartę czternaście. Dziękuję. I chyba ostatnia klientka na kawiarence, chociaż nie wiadomo. Dobra, na razie kawki nie wstawiam. piętnaście, dziękuję. I idziemy teraz tutaj. To zdecydowanie bardziej podoba mi się to kasowanie książek. Yy, tutaj na tej kasie, nie? I zakładek, i tych słodyczy. Ale fajnie, że tą kawiarenkę też dodali. Jak ktoś nie chce, to nie musi jej mieć, nie musi jej kupować, prawda? Dobra, tutaj mamy zakładki i mamy cztery siedemdziesiąt, dziękuję. dziewięć i pół tysiąca już mamy również. Mamy kartą sto trzydzieści osiem trzydzieści, automatycznie. Niech już tam nikt nie przychodzi do, po tą kawkę do tej kawiarenki. dwa dziewięćdziesiąt, dobra. No mam nadzieję, że już nikt tam nie pójdzie, <laughs> tak szczerze mówiąc. Okej. O, dobra, pani przyszła jeszcze. Dobry wieczór. Karta siedemdziesiąt i pięćdziesiąt groszy. Okej, okej, okej. No i jeszcze przecież możemy książki wystawić tutaj, na tym, w budce telefonicznej. No, już zapomniałam o tym. Można by coś było tam zanieść. Coś by tam można było, słuchajcie, dać i na budkę, i na stół, ale jak nie zapomnę, to zrobimy to w kolejnym odcinku. Tutaj pani... Nie, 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 nie. Pani na nas czeka, tam na szczęście nie. <laughs> Na szczęście nikt nie czeka po kawkę albo po pączka. Dobra, trzy pięćdziesiąt, okej. Dobra, tutaj pani, jeszcze kotecek, to ja idę zobaczyć, czy mają jedzonki, ale pewnie nie, tak, dobra. Okej, okej. No, zaraz sobie zamkniemy, zobaczymy. A, właśnie, bo ja jeszcze mam tutaj dwa albo nawet trzy te pudełka z używanymi książkami. Nie ma nic. Y, tutaj nie ma nic. I jeszcze jedno, tak? A to są te, które ja kupowałam. To nie są te, które dostałam przecież. O, jest jakiś blink blink. No dobra. Chociaż tyle. Zobaczymy, ile ona jest tutaj, za ile była wyceniona. dwieście trzydzieści dziewięć. Blink, blink. Mm, dwieście trzydzieści dziewięć. Aha, a my na trzysta. No to spoko, dobra, niech będzie. To tutaj pousuwam. Ojejku, słyszę, jak tam bije kot. O Jezu, dwa nawet. Jeden na drugiego wlazł. Okej, tu sobie pousuwam te etykiety. No mało mamy tych książek specjalnych. Dobra, kończmy dzień, enter. Dwa i pół tysiąca w Lyon. Eee, w szoku jestem. W poprzednim odcinku mieliśmy tysiąc dziewięćset, nawet do dwóch tysięcy nie było.
No tutaj jesteśmy ogólnie na minusie niby. Rozpocznij następny dzień i mamy trzynaście tysięcy, powiększenie teraz, tak, poczekajcie, rachunki już od razu zapłacę, powiększenie kosztuje siedemnaście chyba teraz, tak, siedemnaście tysięcy, więc może w kolejnym odcinku udałoby nam się powiększyć i mamy jeszcze książki używane, więc sobie zobaczymy od razu, czy jest coś ciekawego, ale pewnie nie. Dobra, coś tam jest, ale to wiecie, to jest taki, taka bazówka mi się wydaje. Często mamy tą książkę. Dobra, czekajcie, czekajcie, tutaj sobie postawimy, okej. I mamy jeszcze dwa kartony. Proszę bardzo, proszę serdecznie. O, tak samo, nic szczególnego, no ale zawsze coś. Zawsze coś, to, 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 to. Zawsze jakaś większa kasa wpadnie. Dobra. I ostatni karton do otwarcia. O, mamy z autografem A F K Girl. Dobra, i do góry sobie ją zaniesiemy. O, niech sobie stoi tutaj. Czekajcie, jakie tu są? trzysta dziewięćdziesiąt. Ej, no to nawet to nie są jakieś takie tanie rzeczy tak naprawdę. Dobra. E, kotecki, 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 jak tam u Was sytuacja? O Jezu, co ja robię? Sytuacja w misce. <laughs> Mruczy słodziak. Dobra, moi drodzy, na tym sobie zakończymy ten odcinek. W kolejnym e, domówimy produkty, których nam brakuje albo których mamy mało, ale wydaje mi się, że będziemy musieli ich dokupić sporo. No bo na początku tego odcinka, jak robiliśmy zamówienie, niestety poszaleć, poszaleć nie mogliśmy, bo nie miałam kasy. Teraz troszeczkę jej mamy więcej, więc myślę, że będziemy mogli sobie na spokojnie wszystko pozamawiać. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.